Teraz przejdę do kosmetyczki dziecka. Co warto w niej mieć? Wiadomo, w kosmetyczce dziecka warto mieć pampersy. My używamy różnych. Teraz akurat mam Dada zielone, to już są trójki. I teraz tak, Dada zielone, a używamy też Dada złote. Na początku używałam też tych z Rossmanna Baby Dream Fit and Fun. Jedynki były ok, dwójki uczuliły, <laughs> więc nie wiem, o co chodzi. Trójki już nie do końca uczulały, ale teraz na razie zostajemy przy Dadzie i zobaczymy. Też używałam Lupilu, różnych Pampers. Raczej mojej córki jakoś tam za bardzo nie uczulają te pampersy, tak więc mamy, że tak powiem, szeroką gamę, jeżeli chodzi o wybór. Kolejną rzeczą, zaraz będzie, że <laughs> lokowanie produktu czy coś takiego, ale nie. To są pieluszki z Dady. My używamy albo Dadę, albo z Baby Dream, z Rossmanna, te niebieskie albo zielone. Są też takie, że 100% wody, ale je ciężko dostać ogólnie, więc no też nie uczulają mojej córki. Albo, co kolejna rzecz, to używamy właśnie też do podmywania. Kupujemy takie duże płatki i w wodzie po prostu maczamy. I teraz tutaj okolice intymne, górne okolice <laughs> intymne właśnie przemywam tak bardzo zmoczoną właśnie tym płatkiem i tak lekko przemywam, no bo córka teraz ma te zapalenie układu moczowego, no i trzeba bardzo uważać i na przyszłość też już musimy bardzo, ale to bardzo uważać, tak więc tu polecam te. Ja w ogóle większość zakupów takich kosmetycznych, czy tam, no chyba że gdzieś jakaś jest promocja, ale ogólnie jeżeli chodzi o takie apteczkę, tam te linomagi, jak mówiłam w poprzednim filmie, czy właśnie jakieś takie płatki, to ja kupuję wszystko na aptece Melisa. Następną rzeczą, no powiedzmy, będzie żel do mycia ciała i włosów. My akurat używaliśmy i używamy HiPP, chociaż teraz myjemy, my tak na zmianę, raz dodamy, raz nie dodamy, raz myjemy w samej wodzie, raz właśnie w tym HiPPie, to jak już ktoś tam woli. Kolejną rzeczą jest termometr do wanienki. Nie wiem, pod co to właśnie, no ja to podłączyłam pod kosmetyczne rzeczy. Teraz już nam się to w ogóle nie przydaje. Na samym początku nam się bardzo przydało, bo my nie wiedzieliśmy, ile stopni powinna mieć woda. Nasza córka przez pierwsze dwie kąpiele bardzo płakała. I nie wiemy, to mogło być spowodowane tym, że była dla niej za chłodna woda, dlatego że dużo osób mówiło, żeby 37 stopni miała woda. Natomiast nasza córka się kąpie w wodzie około 40 stopni, 41 stopni i jej jest tak dobrze. No i od tamtego czasu, jak zaczęliśmy cieplejszą wodę dawać i moczyć jej uszy, no to jest uradowana kąpielą po prostu, tak więc to, a to są grosze, więc my to w ogóle dostaliśmy, tak więc to już w ogóle, ale to są tak naprawdę grosze, więc warto mieć moim zdaniem. Kolejną rzeczą to są nożyczki. My akurat mamy bodajże z Campbell Babies i no fajne na sam początek są nożyczki, nie cążki, tak mi powiedziała położna i ja na początku miałam problem, bo musiałam na śpiocha jej ucinać, podcinać pazurki. A teraz to biorę ją na przewijak, a mówię tylko nie, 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 nie i gdzieś tam szybciutko pach, pach, pach obcinam. Tylko że ja też tak nie obcinam na 0,0, gdzieś tam zawsze zostawiam na gdzieś troszeczkę, bo jednak się boję. Jezu, wszystko mi dzisiaj leci. Kolejną rzeczą, to też już w zależności od tego, jaka jest pora roku. Teraz jest zimno, więc ja mam krem na mróz. Akurat mam z Bieledy. Bardzo dobrze, żeby właśnie, i to jest ważne, żeby krem nie miał wody w sobie. A na lato to wiadomo, jakiś kremik z SPF-em 50 do twarzy. Kolejna rzecz to jest olej ze słodkich migdałów. My go używamy na ciemieniuchę, chociaż ja często zapominam, bardzo często zapominam o tym, żeby ją posmarować. I na początku w tym olejku w ogóle kąpaliśmy i super była skóra, super, super, ale nas zaczęło denerwować to, że po każdym razie trzeba po prostu myć wanienkę, więc, czy wiecie, tak szorować, no bo myć wanienkę to po każdym razie trzeba, ale także szorować, bo była cała tłusta. A tak to używałam tego właśnie na ciemieniuchę, też później przez jakiś czas używałam do nawilżania ciała. A teraz ta resztka, która mi tutaj została, to ona jest, jak mierzę termometrem w pupce, to ja aż troszeczkę tak do oliwki dam ten termometr, żeby był tam poślizg i teraz już tą końcówkę używam właśnie tylko do mierzenia. Następną rzeczą jest Alantan plus Altek. Są dwie zasypki z Alantanu i ta jest lepsza, bo tamta ma jakieś, bo tutaj jest tylko talk, alantonina i pantenol, a tam jest jeszcze coś, jakiś mocny składnik, już teraz nie pamiętam. Warto też mieć ze sobą coś w stylu nie tormentiolu, bo tormentiol teraz tam ma ten jakiś kwas borowy czy coś takiego i nie jest za bardzo polecany, ale jest coś takiego jak tormentiolum. I to już jest bardziej polecane, tak więc warto mieć też taką maść czy sudokrem, ale ja mówię, to są na jakieś specjalnego użytku, że jak już są naprawdę takie odparzenia, gdzie Linomag czy Alantan nie dadzą rady, no to warto mieć taką maść też ze sobą, gdzie ona nie jest jakaś nie wiadomo mega droga. Oliwka pielęgnacyjna, ja ją mam, my ogólnie nie smarujemy naszego dziecka codziennie oliwką. Ja w pewnym momencie musiałam robić masaże córce tutaj barków, bo była bardzo spięta, więc po prostu używałam oliwki, ale ogólnie uwielbiam ten zapach. To jest ten sam zapach co w żelu i po prostu no, to jest taki zapach dzidziusia. <laughs> Tak więc oliwka, jeżeli ktoś chce nawilżać dziecko, no to okej, oliwka super. Wiadomo, jakieś takie zwykłe chusteczki do podcierania, chociaż my zazwyczaj mamy chusteczki takie wyciągane, bo tutaj córka ciągle gdzieś tam ulewa, no można mieć tą pieluszkę ze sobą jakąś tetrową albo właśnie chusteczki. No i my używamy My używamy podkładów. Te są akurat takie duże, bo ja je czasami przetnę w pół. Lepsze są takie mniejsze podkłady, chodzi mi na przewijak. No bo córka czy na przykład się posiusia, czy coś, to wszystko jej leci w plecy, a tak to jest przewijak i on zawsze to wszystko gdzieś tam złapie, więc warto mieć ze sobą, to nie jest jakieś drogie, czy na przykład właśnie do torby włożyć i tyle. Tak więc jeżeli chodzi tutaj o maluszkowe rzeczy, to myślę, że to by było tyle. A teraz przejdziemy do tego, co warto, aby mamusia miała. Ja tutaj sobie zrobiłam listę, bo nie do końca pamiętam, bo już jakiś czas temu, czyli no mamusia, ja jestem dalej mamusią, ale niektóre rzeczy po prostu już zapomniałam, bo już ich nie używam. I teraz tak. Tutaj dwie takie rzeczy, które wzięłam, to po pierwsze to jest lanomaść i teraz tak, często lekarze, czy tam pediatrzy, czy położne polecają Maltan. Natomiast Maltan ma w sobie bodajże glukozę, więc to nie jest dobra opcja, dlatego że cukier jeszcze pozwala tym bakteriom się rozmnażać, więc warto, nie, no nie warto tym smarować brodawek. Ja polecam akurat z Ziajki, to jest lanomaść, pielęgnacja brodawek sutkowych w okresie ciąży i karmienia. I tutaj jest chyba, co tutaj jest w ogóle? Tak, sama lanolina jest w składzie, więc moim zdaniem to jest ogólnie super. Wkładki laktacyjne, jeżeli ktoś stwierdzi, że chce karmić piersią, no to wkładki laktacyjne super sprawa. Ja do tej pory używam, tak, bo mam dzień, gdzie w ogóle ona jest sucha, mam dzień, że jest cała napęczniała, mokra i w ogóle, więc to jest to. Teraz tak, koszulę do karmienia. Jeżeli chodzi o koszulę do karmienia, ja kupiłam takie, gdzie tutaj są napy, natomiast ja użyłam je może dwa razy. Ja jednak jestem zwolenniczką koszuli zwykłych, takich na ramionczkach. I ja akurat kupowałam koszulę w okresie, kiedy jeszcze było ciepło, było lato, więc dużo ich było. Ja kupowałam w Pepco po 10-15 zł. Ja teraz nawet jak jest zima, ja nie jestem jakimś tam zmarzluchem, więc może to też o to chodzi, bo jak ktoś jest zmarzluchem, no to będzie musiał mieć taką na napy i tyle. Natomiast ja nie jestem zmarzluchem i ja cały czas śpię w koszuli na ramionczkach i tylko pach, ściągam ramionczko, ściągam biustonosz do karmienia i to jest właśnie kolejna rzecz, którą warto mieć. I karmię piersią. Tak więc kolejną rzeczą to właśnie jest biustonosz do karmienia, to jest moim zdaniem rzecz must have, bo tylko się ramionczko odpina i tyle, nie trzeba tutaj gdzieś tam ściągać specjalnie i ten. Ja ogólnie nie byłam jeszcze dobierać sobie biustonosza. Wstyd <laughs> ogólnie. Ja mam takie tam zwykłe ala sportowe biustonosze za nie wiem, tam 20-25 zł do 30 max. Miałam iść kupić sobie taki specjalny u brafitterki dobrany i w ogóle, ale jakoś nie mam czasu i gdzieś mi nie zawsze jest po drodze z tym, ale warto mieć tam gdzieś, z tego co słyszałam, to warto po trzecim miesiącu czy po drugim miesiącu pójść, bo wtedy Jak już gdzieś tam około trzeciego miesiąca ta laktacja się ustabilizuje, no to te piersi się też robią inne i one już na dłuższy okres czasu będą właśnie takie, więc nie warto też od razu kupować nie wiadomo jakich drogich biustonoszy, no bo te piersi się bardzo zmieniają, ten rozmiar, tak więc to. Wkładki higieniczne, bo na początku, jak wiadomo, jak na początku, bo to też ogólnie to, co tutaj mówię, to jest dla mamusi, tak? To, co warto, żeby miała przed i w trakcie macierzyństwa i tak dalej. Tak więc wkładki nie wkładki laktacyjne, tylko wkładki higieniczne, bo ja na początku używałam tych takich, wiadomo, tych takich podpasek takich gigantycznych i bardzo po prostu krwawiłam, więc na początku tego używałam, a później używałam zwykłych takich cieniutkich wkładeczek, a teraz nie używam i na razie jeszcze nie muszę używać, bo jeszcze nie przyjechała do mnie ciotka z Ameryki, tak więc <laughs> chociaż tyle dobrze. Kolejną rzeczą to są majteczki siateczkowe i ja tutaj pokażę gdzieś, o jakie chodzi konkretnie, bo one są najlepsze moim zdaniem. Miałam też inne, natomiast te to jest super sprawa, nigdzie nie uwierają ani nic, tak więc i muszą być bawełniane, nie kupujcie jakichś tych takich, nie wiem, fizelinowych czy coś takiego, wy się w nich tylko pocić będziecie, więc najlepiej mieć te siateczkowe. Octenisept. Ja ogólnie nie miałam nacinanego krocza, natomiast byłam gdzieś tam w środku poszywana, mnie to tam piekło i oczywiście mówili, żeby nie używać Octeniseptu, ale w pewnym momencie mnie tam tak szczypało, że ja powiedziałam, pieprzę to i zaczęłam sobie tam psikać tym Octeniseptem, 2-3 dni przestało mnie szczypać, wszystko się zagoiło i zapomniałam o czymś takim w ogóle jak pieczenie, tak więc ja tam polecam ten Octenisept, a kto co zrobi, to już jego sprawa. Co jeszcze? Aha, czasem jest coś takiego jak pianki ginekologiczne też, zamiast Octeniseptu one tam łagodzą, ponoć chłodzą coś czy coś. Ja tego nie miałam, więc się za bardzo nie wypowiem, ale powiem, że coś takiego w ogóle jest. Też warto mieć, warto, nie warto, bo w sumie to dobrze by było dobrać sobie pod własne brodawki, nie wkładki, tylko kapturki, kapturki do karmienia. Ja kupiłam zwykłe na sam początek, stwierdziłam i wzięłam je nawet do szpitala, bo mówię, jak młoda mnie będzie bardzo gryźć i będzie mi bardzo ranić te brodawki, no to warto mieć coś, no bo to przecież no ja miałam na początku aż strupy na brodawkach, tak więc warto mieć moim zdaniem takie kapturki nawet na sam początek, żeby gdzieś tam dziecku dać tę pierś, jeżeli się chce oczywiście, tak? No, tak więc to chyba by było tyle. Planuję jeszcze nagrać torbę do szpitala. Mam listę taką swoją zrobioną, tak więc będę się na niej opierać i gdzieś tam po prostu już może nie będę tak wszystkiego zbierać, bo w większości i tak rzeczy ja już nie mam, bo nie mam ani majteczek, ani tych podpasek, ani nic, no nie mam tych rzeczy, więc ja bardziej będę może tak ogólnie opowiadać o tym, tak więc myślę, że o wszystkim powiedziałam i o niczym nie zapomniałam. I dziękuję, że w ogóle byliście tutaj, tak? To cześć, pa!